Sprawozdanie z działalności starosty od piątego maja do trzydziestego czerwca. Zacznę od inwestycji drogowych, które są tak ważne dla mieszkańców i zawsze budzą sporo emocji. Dzisiaj ruszają prace przy pierwszym etapie przebudowy ulicy Konarskiego w Sanoku. Wyremontowana zostanie zarówno ulica, jak i chodnik. W tej chwili oprócz ulicy Konarskiego remonty trwają także na drodze powiatowej Trepcza-Jurowce oraz na ulicy Podgórze, gdzie trwa wymiana chodnika. Odbudowywane są również mosty w Tarnawie Górnej i Bażanówce. Do końca roku wyremontowany zostanie także most w Pastwiskach. Łącznie w tym roku wydamy na inwestycje drogowe ponad dziesięć i pół miliona złotych, jest więc powód do dumy. Przypomnę, że od początku kadencji wyremontowaliśmy ponad połowę naszych wszystkich dróg na łączną kwotę ponad siedemdziesięciu milionów złotych. Wraz z burmistrzem Zagórza Ernestem Nowakiem odbyliśmy spotkanie w Warszawie z ambasadorem Tajwanu oraz tajwańskimi dyplomatami. Wizyta dotyczyła ewentualnego wybudowania zakładu w Zagórskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Pierwsze rozmowy w tej sprawie już się odbyły początkiem tego roku. W kwietniu gościliśmy ambasadora Tajwanu, wtedy też pokazaliśmy działkę w Zagórzu pod ewentualne inwestycje. Jest to trzyhektarowy, w pełni uzbrojony teren z nowymi asfaltowymi drogami i pełną infrastrukturą. Powstanie fabryki dałoby nowe miejsca pracy, które są tak potrzebne w naszym regionie. Sprawę pilotuje oczywiście gmina Zagórz przy wsparciu powiatu. Rozpoczęło się zabezpieczanie osuwiska na zboczach Góry Parkowej w Sanoku przy ulicy Chopina. Przypomnę, że powstał problem w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to intensywne deszcze spowodowały osuwanie się ziemi, zagrażając mieszkańcom posesji przy ulicy Emilii Plater w Sanoku oraz budynkowi bursy szkolnej przy ulicy Chopina. Dzięki wsparciu wojewody Małgorzaty Chomycz-Śmigielskiej udało nam się uzyskać pieniądze z rządowego programu osłony przeciwosuwiskowej na opracowanie dokumentacji geologiczno-inżynierskiej oraz projekt budowlany stabilizacji osuwiska. Dotychczas powiat na ten cel wydał kwotę dwieście szesnaście tysięcy złotych. Wartość aktualnie rozpoczętego pierwszego etapu prac wynosi dwa i pół miliona złotych. Całość zadania, sto procent z wyłączeniem kosztów nadzoru inwestorskiego, finansowana jest ze środków Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. Liczymy, że w przyszłym roku ponownie uda się skutecznie sięgnąć po środki rządowe i zrealizować drugi etap tej inwestycji obejmujący roboty zabezpieczające pozostałe posesje na ulicy Emilii Plater, również zlokalizowane na terenie aktywnego osuwiska.
Przy pierwszym liceum ogólnokształcącym otwarliśmy boisko do siatkówki plażowej. Uroczystość otwarcia była okazją do rozegrania pierwszego turnieju o Puchar Starosty Sanockiego. Boisko powstało przy dużym wsparciu finansowym firmy Provident. Po dwóch orlikach, boisku wielofunkcyjnym przy zespole szkół numer cztery, hali sportowej przy pierwszym L O, którą otwieramy za kilkanaście tygodni, mamy więc kolejny obiekt, na którym młodzież i nie tylko młodzież może uprawiać sport i realizować swoje sportowe pasje, szczególnie że rozpoczęliśmy wakacje. Dobiega końca termomodernizacja przychodni przy ulicy Lipińskiego. Dzięki tej inwestycji obniżą się koszty utrzymania obiektu, poprawi się także estetyka budynku i warunki pracy w przychodni. Remont obejmuje ocieplenie ścian, nową elewację oraz wymianę okien i drzwi. Jestem przekonany, że już najbliższej zimy odczujemy zyski w postaci oszczędności na rachunkach. Inwestycja powinna więc szybko się zwracać. Przypomnę, że całość realizowana jest dzięki pieniądzom pozyskanym z funduszy unijnych. Rozpoczął się remont na sanockich oddziałach ginekologiczno-położniczym. Oddział wymaga odświeżenia i odmalowania. Remont zakończy się siódmego lipca. Istnieje jednak ryzyko, że z powodu braku zainteresowania pracą ze strony lekarzy ginekologów w Sanoku oddział będzie musiał zostać zamknięty na stałe. Na dzisiaj brakuje lekarzy, aby zapewnić obsadę dyżurów. Trwają rozmowy i mam nadzieję, że ten problem uda się rozwiązać i kobiety z Sanoka oraz okolic będą mogły rodzić w swoim szpitalu. Niemniej jest to poważny problem, nad rozwiązaniem którego intensywnie pracuje dyrekcja szpitala przy wsparciu zarządu powiatu. Trwa budowa hali sportowej przy pierwszym L O. Obecnie zrealizowaliśmy ponad dziewięćdziesiąt procent wartej blisko trzy i pół miliona złotych inwestycji. Potrzebną kwotę powiat sanocki uzyskał w ramach Wojewódzkiego Programu Rozwoju Bazy Sportowej oraz przy wsparciu przewodniczącego Sejmiku Województwa Podkarpackiego pana Sławomira Miklicza ze środków Funduszu Rozwoju Sportu Kultury Fizycznej. Budynek będzie posiadał pełnowymiarowe boiska do koszykówki, siatkówki, tenisa, a także umożliwi grę w piłkę ręczną, halową czy unihokeja. Hala sportowa zostanie oddana do użytku pod koniec września i będzie jednym z najnowocześniejszych obiektów tego typu w powiecie sanockim. Dziś także po piśmie od ministra sportu skierowałem pismo z prośbą o wystąpienie marszałka, ponieważ taka jest procedura, o dodatkowe środki na budowę hali sportowej, ponieważ z informacji, które otrzymaliśmy, takowe są. Niestety warunek jest taki, że pismo, inicjatywa musi być ze strony Urzędu Marszałkowskiego. Ponad milion złotych dofinansowania otrzymaliśmy na likwidację barszczu sosnowskiego w powiecie sanockim. Jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku na konwencie wójtów i burmistrzów powiatu sanockiego poruszaliśmy ten problem. Wówczas burmistrz Zagórza zgłosił Problem, że turyści wypoczywający na terenie gminy skarżą się na tą roślinę. Przypomnę, że kontakt z tą rośliną powoduje silne poparzenia, a w najgorszych przypadkach nawet martwicę skóry. Silne rozprzestrzenianie się tej rośliny jest ogromnym zagrożeniem dla ludzi i zwierząt. W tym roku nasz projekt uzyskał dofinansowanie na walkę z barszczem Sosnowskiego z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Wszystkie gminy z terenu powiatu sanockiego przystąpiły do tego programu. Dzięki zdobytym pieniądzom sfinansujemy działania zmierzające do likwidacji i ograniczenia dalszej ekspansji tego gatunku. Mam nadzieję, że sytuacja się poprawi, skala tego zjawiska ulegnie zmniejszeniu przynajmniej na kilka najbliższych lat. W maju powiat sanocki odwiedził wiceminister sportu Bogusław Uliasz. Wizyta była odpowiedzią na zaproszenie moje oraz burmistrza Zagórza Ernesta Nowaka. Wiceminister obejrzał między innymi plac budowy hali sportowej przy pierwszym L O, który jest dla nas szczególnie ważną inwestycją. Tutaj muszę przyznać, że pan Bogusław Uliasz nie krył entuzjazmu, poznając plany obiektu i obiecał wsparcie dla kolejnych wartościowych inwestycji. Wizytę zakończyło zorganizowane przeze mnie spotkanie z działaczami sportowymi i samorządowcami powiatu sanockiego, na którym omówiliśmy sprawy dotyczące infrastruktury sportowej. Poruszony został temat uzyskania wsparcia na pokrycie dachem toru dla łyżwiarzy szybkich. Na początku czerwca byłem wraz z grupą ekspercką Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Kijowie i Charkowie. Wizyta dotyczyła budowy nowoczesnej samorządności na Ukrainie. Spotkałem się z samorządowcami z małych, liczących do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców miejscowości pod hasłem Małe miasto magnesem dla inwestorów. W ramach projektu przedstawiłem wykład dotyczący partnerstwa publiczno-prywatnego i polskich doświadczeń z tym tematem związanych. Niezwykle udany był wyjazd drużyn reprezentujących powiat sanocki na Mistrzostwach Polski w unihokeju, które odbyły się w Elblągu. Podczas dwudziestych pierwszych Międzynarodowego Festiwalu Unihokeja Dzieci i Młodzieży drużyna drugiego L O zajęła pierwsze miejsce. Zawodnicy pod wodzą Krzysztofa Czecha nie mieli sobie równych, o czym świadczy również zdobycie przez Radosława Sawickiego z drugiego L O tytułu najlepszego zawodnika turnieju oraz najlepszego strzelca turnieju. Mateusz Olszowy z zespołu szkół numer trzy natomiast w Sanoku ogłoszony został najlepszym bramkarzem turnieju. Warto dodać, że drużyna chłopców zespołu szkół numer trzy w Sanoku zdobyła srebrny medal, a reprezentacja dziewcząt z drugiego L O piąte miejsce. Wyjazd był możliwy dzięki pomocy finansowej Starostwa Powiatowego w Sanoku. Tradycyjnie na zakończenie roku szkolnego miałem przyjemność wręczyć nagrody, pamiątkowe dyplomy najlepszym uczniom sanockich szkół ponadgimnazjalnych. Wyróżnienia trafiły do tych, których średnia wyniosła powyżej pięć zero, a także za inne osiągnięcia w dziedzinie nauki. Spotkanie było, było również okazją do podsumowania mijającego roku szkolnego i rozmów o problemach w oświacie. Chciałbym wymienić osoby, które otrzymały wyróżnienia.
Pierwsze Liceum Ogólnokształcące pan Maciej Szybiak. Dzisiaj też na ręce pana Waldemara chcieliśmy złożyć serdeczne gratulacje za wyniki w nauce syna. Karol Szczepan, drugie Liceum Ogólnokształcące, Magdalena Maślanka, Zespół Szkół numer jeden, Amelia Solon, Zespół Szkół numer dwa, Jakub Szatkowski, Zespół Szkół numer trzy, Angelika Miazga, Zespół Szkół numer cztery, Małgorzata Błaszczak, Zespół Szkół numer pięć. W ostatni weekend maja odbyły się piąte Noce Kultury Galicyjskiej. Niestety w tym roku nie dopisała nam pogoda. Mimo to w ciągu trzech dni z imprezy skorzystało ponad cztery tysiące osób. Gwiazdą był zespół Raz, dwa, trzy oraz Teatr Bagatela ze sztuką Kochankowie nie z tej ziemi. W trakcie imprezy były także quizy i zabawy dla dzieci w ramach programu Razem Bezpieczniej, na który otrzymaliśmy dofinansowanie z ministerstwa, oraz była prowadzona zbiórka pieniędzy w ramach akcji Ziemia Sanocka dla Szpitala, z którego dochód przeznaczony został na potrzeby naszego szpitala. szesnastego czerwca w sali gobelinowej Muzeum Historycznego odbył się wykład profesora doktora habilitowanego Jerzego Eislera i prezentacja jego najnowszej książki Siedmiu Wspaniałych, przy czym wspaniałych jest w cudzysłowie, poczet pierwszych sekretarzy K C P Z P R. Organizatorem spotkania był Instytut Pamięci Narodowej, oddział w Rzeszowie wraz ze starostwem powiatowym Muzeum Historycznym w Sanoku. Pan profesor jest też dyrektorem I P N-u oddział w Warszawie. Serdecznie dziękuję za uwagę w tej kwestii. Przechodzę do sprawozdania z realizacji uchwał Rady Powiatu w Sanoku od piątego maja do trzydziestego czerwca. Na ostatnich sesjach, które miały miejsce piątego i dwudziestego szóstego maja, przyjęto dwadzieścia siedem uchwał, których realizacja przedstawia się następująco. W sprawie wyłączenia czwartego L O z zespołu szkół numer jeden w Sanoku w trakcie realizacji, w sprawie wyłączenia piątego L O zespołu szkół numer trzy w Sanoku w trakcie realizacji, w sprawie wyłączenia szóstego L O zespołu szkół numer cztery w trakcie realizacji, w sprawie wyłączenia technikum uzupełniającego dla dorosłych zespołu szkół numer cztery w trakcie realizacji, w sprawie wyłączenia zasadniczej szkoły zawodowej numer sześć specjalnej w Sanoku z S O S W w Sanoku w trakcie realizacji, w sprawie likwidacji szóstego L O, piątego L O, czwartego L O, technikum uzupełniającego dla dorosłych w Sanoku zasadniczej szkoły zawodowej numer sześć specjalnej w Sanoku w trakcie realizacji. W sprawie zmian w statucie S P Z W Sanoku zrealizowano, w sprawie podjęcia współpracy partnerskiej z powiatem żydaczowskim Ukraina w trakcie realizacji, w sprawie wystąpienia powiatu sanockiego ze Stowarzyszenia na Rzecz Euroregionu Karpackiego Eurokarpaty zrealizowano, w sprawie skargi na uchwałę Kolegium R I O w Rzeszowie z dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące czternastego stwierdzająca nieważność uchwały Rady Powiatu, w sprawie zaciągnięcia kredytu kons-, konsolidacyjnego w trakcie realizacji, w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące czternasty zwrot odprowadzonych dochodów ze szkół i placówek oświatowych zrealizowano, w sprawie zmiany uchwały budżetowej kwota projektu dwa miliony sto dwadzieścia cztery tysiące osiemset dwanaście złotych. Projekt Podkarpacie stawia na zawodowców w trakcie realizacji, w sprawie zmiany uchwały budżetowej powiatu Jest to projekt związany z Barszczem Sosnowskiego w trakcie realizacji w sprawie zmiany uchwały budżetowej kwota sześć tysięcy złotych, zakup materiałów i wyposażenia do urządzeń i utrzymania terenów zieleni w trakcie realizacji. W sprawie zmiany uchwały budżetowej kwota sześćset sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Jest to projekt P O K R-u C I S szansą na lepsze życie w trakcie realizacji. W sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia osiem w trakcie realizacji w sprawie zmiany uchwały budżetowej kwota siedemset sześćdziesiąt złotych Dom Dziecka zrealizowana w sprawie zmiany uchwały budżetowej. Jest to projekt tworzenia architektury własnego środowiska pracy zrealizowana w sprawie skargi na uchwałę Kolegium R I O w Rzeszowie w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia osiem w trakcie realizacji, w sprawie uchylenia uchwały Rady Powiatu w sprawie wieloletniej prognozy finansowej zrealizowana w sprawie zmiany zakresu rzeczowego projektu wspomagania szkół i przedszkoli w powiecie sanockim Podkarpacie stawia na zawodowców w trakcie realizacji w sprawie zmiany uchwały budżetowej powiatu na dwa tysiące czternasty rok kwota pięćset jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dwa złote odbudowa mostu w ciągu drogi powiatowej Tarnawa-Kalnica w trakcie realizacji w sprawie zatwierdzenia do realizacji projektu współfinansowanego w ramach P O K R-u działanie siedem dwa jeden C I S szansą na lepsze życie w trakcie realizacji. Sprawozdanie z działalności zarządu pomiędzy piątego maja a trzydziestego czerwca. Zarząd odbył siedem posiedzeń, szóstego, czternastego, szesnastego, dwudziestego drugiego, dwudziestego szóstego maja, trzynastego i dwudziestego szóstego czerwca, na których omówiono sprawy budżetowe. Zarząd Powiatu pozytywnie zaopiniował projekt uchwały Rady Powiatu w sprawie uchwał budżetowych. Przeznaczenie kwoty siedemset sześćdziesiąt złotych <clears throat> oraz dwa tysiące osiemset darowizny od osób prywatnych na Dom Dziecka, zwiększenie dochodów i wydatków powiatu o dziewięć tysięcy dwieście złotych. Jest to projekt tworzenia architektury własnego środowiska, zwiększenie dochodów o kwotę siedemdziesiąt trzy tysiące osiemset złotych, niezrealizowanych wydatków i przeprowa-, i wprowadzenia wydatków do powiatu dotyczące budowy mostów, odbudowa mostu Tarnawa-Kalnica wraz z rozbiórką obiektu mostu w ciągu drogi Zarszyn-Odrzechowa, a także Mrzygłód Trawa Wołoska. W związku z oszczędnościami na zadaniach przebudowa drogi powiatowej ulica Konarskiego, etap pierwszy zmniejsza się w planie trzynaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć złotych, przeznacza na nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą Roboty rozbiórkowe części muru oporowego boiska przy Zespole Szkół numer pięć w Sanoku. Dokonania zmniejszenia i zwiększenia wydatków w łącznej kwocie pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt jeden złotych w Powiatowym Zarządzie Dróg, zwiększenia planu finansowego o kwotę dziewiętnaście tysięcy sześćdziesiąt dziewięć złotych w P C P R w Sanoku, zwiększenia dochodów o kwotę trzy tysiące osiemset piętnaście złotych dla S D S w Zagórzu. Pozytywnie zaopiniowano projekt uchwały Rady w sprawie skargi na uchwałę Kolegium R I O w Rzeszowie stwierdzającej nieważność uchwały Powiatu Sanockiego w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia osiem. Wyrażono pozytywną opinię do projektu uchwały w sprawie uchylenia uchwały Rady Powiatu z piątego maja w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia dwadzieścia osiem. Pozytywnie zaopiniowano projekt uchwały Rady Powiatu w sprawie zakresu i formy informacji o przebiegu wykonania planu finansowego M D K w Sanoku za pierwsze półrocze. Członkowie zarządu podjęli uchwały zarządu w sprawie zmiany uchwały budżetowej Powiatu Sanockiego dotyczące dokonania zmian w planie finansowym Zespołu Szkół numer pięć, kwota trzy tysiące dwieście na wynagrodzenia i składki od nich naliczane P C P R trzy tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych z przeznaczeniem na dofinansowanie utrzymania mieszkańców przebywających w domach pomocy społecznej. W związku z decyzją ministra finansów wprowadzono kwotę trzy miliony pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści pięć złotych na rozbudowę drogi powiatowej Pastwiska Puławy, polegające na wykonaniu nowego mostu z dojazdami w miejscowości Pastwiska na rzece Wisłok. W związku z decyzją wojewody wprowadzono kwotę siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych z przeznaczeniem na modernizację łazienek W S D S w Zagórzu oraz sześć tysięcy złotych dla Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Sanoku. Wprowadzenie kwoty pięćdziesięciu tysięcy z przeznaczeniem na realizację zadania odbudowa mostu w ciągu drogi powiatowej Tarnawa-Kalnica jest to pomoc udzielona przez gminę Zagórz. Zwiększenia dochodów o kwotę piętnaście tysięcy złotych dla oddziału terapii uzależnień od alkoholu przy S P Z O S w Sanoku. Dokonania zmian w planie finansowym na kwotę cztery tysiące dziewięćset czterdzieści jeden złotych w P C P R w Sanoku. Członkowie zarządu podjęli uchwałę w sprawie sprawozdania finansowego powiatu za ubiegły rok. Wyrażono zgodę na utworzenie w bursie szkolnym na lata dwa tysiące czternaście piętnaście czterech grup wychowawczych po dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu wychowanków. Liczba godzin z jedną grupą wychowanków ustalono na czterdzieści cztery, w tym godziny nocne, co łącznie daje sto siedemdziesiąt sześć godzin. Zarząd zapoznał się ze sprawozdaniem z wykonania doskonalenia zawodowego nauczycieli w szkołach i placówkach oświatowych powiatu za ubiegły rok. Pozytywnie zaopiniowano projekt uchwały w sprawie zmiany zakresu rzeczowego projekt wspomagania szkół i przedszkoli w powiecie sanockim. Podkarpacie stawia na zawodowców, program aktywizacji społecznej w powiecie sanockim. Podjęto uchwały w sprawie przedłużenia powierzenia stanowiska dyrektorowi poradni psychologiczno-pedagogicznej pierwszego i drugiego L O oraz zespołu szkół numer cztery w Sanoku na okres kolejnych pięciu lat. Komisja egzaminacyjna dla nauczycieli kontraktowych ubiegających się o awans na stopień nauczyciela mianowanego Anna Zanik, Gorczyńska, Katarzyna Izdebska, Monika Terebecka, Katarzyna Nalagenfel, Anna Kozimor-Cyganik i Rafał Grzebień, R C E F Sanoku. Sprawy z zakresu geodezji. Zarząd Powiatu wyraził zgodę na wycinkę dziesięciu drzew rosnących przy bursie szkolnej oraz na wystąpienie dyrektora R I K i dyrektora zespołu szkół numer trzy w Sanoku do burmistrza miasta Sanoka o wydanie zezwolenia na usunięcie drzew. Zarząd Powiatu postanowił o rozpoczęciu procedury sprzedaży niezabudowanej nieruchomości powiatu sanockiego położonej w obrębie Olchowce, oznaczonej działką numer pięćdziesiąt osiem przez sto pięćdziesiąt trzy o powierzchni jeden przecinek osiem hektara. Cenę działki ustalono na kwotę dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Zdecydowano o ogłoszeniu kolejnego przetargu na budynek Po policji. Sprawy z zakresu promocji. Podjęto uchwałę w sprawie zlecenia realizacji zadania publicznego publikacja z okazji Światowego Zjazdu Sanoczan. Omówiono prośbę dyrektora Muzeum Historycznego w Sanoku o udzielenie dotacji w wysokości siedemdziesięciu tysięcy złotych na zabezpieczenie wkładów własnych do projektów realizowanych w ramach programu operacyjnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Sprawy z zakresu pomocy społecznej. Członkowie zarządu przyjęli sprawozdanie z działalności P C P R w Sanoku za dwa tysiące trzynasty rok, ocenę sposobów pomocy społecznej na dwa tysiące trzynasty rok dla powiatu sanockiego, sprawozdanie z efektów pracy organizatora rodzimej pieczy zastępczej na terenie powiatu sanockiego w roku dwa tysiące trzynastym. Zarząd powiatu zatwierdził plan pracy Środowiskowego Domu Samopomocy w Zagórzu na rok dwa tysiące czternasty oraz program działalności Środowiskowego Domu Samopomocy w Zagórzu. Podjęto uchwałę w sprawie zatwierdzenia zmian w regulaminie organizacyjnym S D S w Zagórzu. Sprawy z zakresu służby zdrowia. Zarząd podjął uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajem przez S P Z O S w Sanoku części powierzchni korytarza w budynku głównym szpitala o wymiarach cztery metry kwadratowe i dwa metry kwadratowe. Zatwierdzenie sprawozdania finansowego S P Z O S za dwa tysiące trzynasty rok. Sprawy z zakresu komunikacji. Podjęto uchwałę w sprawie wyrażenia opinii w sprawie pozbawienia kategorii drogi powiatowej drogi numer dwadzieścia dwa osiemdziesiąt sześć Majdan Roztoki Górne, granica państwa od kilometra zero do siedem kilometrów sześćset pięćdziesiąt metrów. Sprawy z zakresu inwestycji i dróg. Podjęto uchwałę w sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania w trybie przetargu nieograniczonego na zadania wspomagania szkół i przedszkoli w powiecie sanockim, koordynacja, zarządzanie i obsługa projektu systemowego Podkarpacie stawia na zawodowców, rozbudowa drogi powiatowej Pastwiska Puławy na odcinku kilometrażowym dwa czterysta do dwa i pół wraz z niezbędną infrastrukturą techniczną, rozbudowa drogi powiatowej Pastwiska Puławy, dostawa artykułów biurowych w ramach projektu systemowego Podkarpacie stawia na zawodowców w powiecie sanockim, przebudowa drogi powiatowej Jurowce Trepcza w kilometrażu od zero zero pięć do cztery sześć sześć pięć. W sprawie powołania komisji do spraw ustalenia szkód i oszacowania strat powstałych wskutek powodzi w imieniu powiatu sanockiego, kompleksowe ubezpieczenie majątku odpowiedzialności cywilnej oraz komunikacyjnej powiatu wraz z jednostkami organizacyjnymi, dostawa produktów podzielonych na dwie części asortymentowe, zestawy do nauki. Podkarpacie stawia na zawodowców program. Wybór ekspertów prowadzących warsztaty i konsultacje z nauczycielami skupionymi w ramach sieci współpracy, wspomaganie szkół i przedszkoli w powiecie sanockim. Podjęto uchwały w sprawie likwidacji mienia ruchomego w Starostwie Powiatowym w Sanoku, a także upoważnienia kierownika C I S w Sanoku do realizacji projektu C I S szansą na lepsze życie. Wyrażono pozytywną opinię do projektu uchwały Rady w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie S S W w Sanoku jako partnera Stowarzyszenia K R A S Centrum Rozwoju Aktywności Społecznej w Rzeszowie do projektu pod nazwą Ja też potrafię i pokrycia wkładu własnego pieniężnego. Sprawy z zakresu ochrony środowiska. Członkowie zarządu podjęli uchwałę w sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania przetargowego w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie zwalczanie barszczu sosnowskiego na wybranych terenach powiatu sanockiego. Dziękuję bardzo.